Czytanie z księgi Nehemiasza. W one dni zebrał się wszystek lud jako jeden mąż na ulicy przed Bramą Wód, a kazano biegłemu w piśmie Ezdraszowi, by przyniósł księgę Zakonu Mojżeszowego, który nadał Pan Izraelowi. Dnia więc pierwszego miesiąca siódmego kapłan Ezdrasz przyniósł zakon wobec mnóstwa mężów i niewiast i wszystkich, którzy zdolni go byli rozumieć. I czytał zeń pod gołym niebem na ulicy przed Bramą Wód od rana aż do południa wobec mężów i niewiast i wszystkich, którzy mogli zrozumieć, a uszy całego ludu nakłoniły się ku księdze. Stanął zaś biegły w piśmie Ezdrasz na drewnianym stopniu, który sporządził celem przemawiania. I otworzył Ezdrasz księgę wobec całego ludu, bo ponad wszystkim ludem górował. I gdy księgę otworzył, lud cały stanął. I błogosławił Ezdrasz Panu Bogu wielkiemu, a cały lud odpowiedział: Amen, Amen, unosząc ręce swoje. I skłonili się i uwielbili Boga pochyleni ku ziemi. Lewici zaś uciszali lud celem słuchania zakonu, lud zaś stał na swym miejscu. I czytano z księgi zakonu Bożego wyraźnie i zrozumiale, i zrozumieli, gdy czytano. Rzekł zaś Nehemiasz i Ezdrasz, biegły w piśmie i kapłan, oraz lewici tłumaczący ludowi całemu: Dzień ten Panu Bogu naszemu jest poświęcony, nie bolejcie i nie płaczcie. I rzekł im: Idźcie, pożywajcie z tłuszczem, pijcie miód, a część tym poślijcie, którzy sobie nie przygotowali, bo to jest święty dzień pański. A nie smućcie się, albowiem radość w Panu jest naszą mocą.